Rozdział 5. Temat 3. Średniowieczni mieszczanie i chłopi. Miasto a wieś w średniowieczu. Średniowieczne miasta były małe. Pod koniec XV wieku Gdańsk, największe miasto w Polsce, liczyło niecałe 30 tysięcy mieszkańców. Dziś ponad 450 tysięcy. Kraków, ówczesna stolica państwa, niespełna 20 tysięcy. Trzecie miejsce zajmowały Toruń i Elbląg, po 11 tysięcy. W innych żyło czasem mniej ludzi niż w dzisiejszych wsiach. Mimo to były miastami, a nie wsiami. Różnica polegała na tym, że chłopi, czyli mieszkańcy wsi, trudnili się przede wszystkim rolnictwem. Natomiast mieszczanie, to jest mieszkańcy miasta, zajmowali się głównie 1. Rzemiosłem, na przykład szyciem butów, 2. Handlem, na przykład sprzedawaniem tkanin, 3. Usługami, na przykład wyrywaniem zębów. Miasta uzyskiwały od władz prawa miejskie, takie jak prawa wyboru władz, organizowania targów i budowy murów obronnych. Wiesie tych praw nie miały. Miejskie budowle. Średniowieczne miasto otaczały zwykle mury miejskie, które chroniły mieszczan przed napadem nieprzyjaciół. Mury były wzmacniane basztami, to jest wieżami obronnymi. Do miasta wchodziło się przez bramę w murach. Strażnicy miejscy zamykali ją na noc, a także w razie niebezpieczeństwa. Sercem miast był rynek, czyli główny plac miejski. Tam handlowali kupcy. Odbywały się uroczystości, turnieje rycerskie i egzekucje przestępców.
Na rynku stał też ratusz. Duży, zwykle ozdobiony budynek, w którym urzędowały władze miasta. Ratusz i domy najbogatszych mieszczan były murowane, to znaczy zbudowane z cegły lub kamienia. Ubożsi mieszkali w domach z drewna, tańszego, ale łatwopalnego. Miastu zagrażał ogień, gdyż mieszkańcy używali go do <clears throat> ogrzewania i oświetlania domów, a także gotowania. Ponieważ domy stały gęsto, jeden przy drugim, łatwo mogło spłonąć niemal całe miasto. Kto mieszkał w mieście? Mieszczanie dzielili się na trzy grupy. 1. Patrycjat, niewielka grupa najbogatszych kupców i rzemieślników. 2. Pospólstwo, ubożsi kupcy i rzemieślnicy byli najliczniejszą grupą mieszczan. 3. Plebs, najbiedniejsi mieszkańcy miasta. Wiele miast miało samorząd, to znaczy rządzili nimi ich mieszkańcy. Przede wszystkim przedstawiciele patrycjatu, którzy zasiadali w Radzie Miejskiej. Rada zajmowała się najważniejszymi sprawami miasta. Między innymi ustalała godzinę zamykania bram miejskich, ceny towarów na targu, wysokość podatków i ich przeznaczenie, na przykład brukowanie ulic i pensja dla kata. Inaczej niż dziś w mieście nie było wyborów. Rada Miejska sama dobierała sobie nowych członków. Zostawali nimi zwykle najbogatsi mieszczanie, którzy podejmowali decyzje korzystne dla siebie. Ustali na przykład, że najważniejsze podatki mają płacić ubożsi mieszkańcy miasta. Nic dziwnego, że w miastach co jakiś czas wybuchały bunty biedniejszych mieszkańców. Od czeladnika do mistrza. Czeladnicy byli pomocnikami rzemieślników.
Należeli do plebsu, ale mogli poprawić swój los. W tym celu czeladnik musiał wykonać dzieło zwane majstersztykiem. Jeśli był stolarzem, robił na przykład stół, jeśli krawcem, szył suknię. Gdy komisarz rzemieślników uznał dzieło za doskonałe, czeladnik mógł się wyzwolić na mistrza, to znaczy rzemieślnika, otworzyć własny warsztat i zostać przyjęty do cechu. Cech był organizacją, która skupiała rzemieślników tego samego zawodu, na przykład szewców. Władze cechu decydowały, ile par butów wolno wyprodukować każdemu szewcowi, a nawet o której godzinie muszą skończyć pracę. Ustalały też ceny butów i kontrolowały ich jakość. Kto nie należał do cechu, ten nie mógł mieć warsztatu w mieście. Takiego rzemieślnika nazywamy partaczem. Wieś i jej mieszkańcy. Chłopi byli najliczniejszym stanem. Z każdych 10 Europejczyków należało do niego 90. Chłopi pracowali przy wytwarzaniu żywności. Gdyby nie byli tak liczni, mogłoby jej zabraknąć z powodu niedoskonałych metod rolniczych. W XIII-wiecznej Polsce z jednego zasianego ziarna chłop uzyskiwał średnio 4 ziarna polonu. Dziś zbiera się około 70. Średniowieczne wsie były małe. Rzadko która liczyła więcej niż 200 mieszkańców. Chłopi mieszkali w drewnianych chatkach. Każdy miała piec, jedną izbę mieszkalną i komorę na mąkę oraz inne zapasy. Chłopi uprawiali ziemię, która należała do pana, rycerza, biskupa albo opata. Sami ją tylko dzierżawili, to znaczy użytkowali w zamian za opłaty lub świadczenia.
Pan pobierał od chłopów czynsz, czyli zapłatę w pieniądzach. Mógł też zażądać świadczeń w naturze: cielaka, jaj, zboża i tym podobne. Czasem pan znosił czynsz, a w zamian nakazywał chłopom pracować za darmo w swoim gospodarstwie. Mówili oni wtedy, że pracują na pańskiej ziemi, czyli odrabiają pańszczyznę. Chłopi musieli też płacić podatek swojej parafii. Była to tak zwana dziesięcina. Nazywana wzięła się stąd, że chłop oddawał proboszczowi 1/10 plonów, na przykład co dziesiąty snop zboża. Dodatkowo chłopów obciążały podatki na rzecz państwa. Mimo wszystkich tych opłat i świadczeń w XV wieku chłopom żyło się całkiem nieźle. Niektórzy pożyczali nawet pieniądze rycerzom. Bogaty był zwłaszcza sołtys, który rządził wsią w imieniu pana. To, co najważniejsze. Główne zajęcia mieszkańców. Średniowieczne miasto, rzemiosło, handel i usługi. Średniowieczna wieś, rolnictwo. Budowle. Średniowieczne miasto. Mury miejskie, baszty, bramy, rynek, ratusz, domy murowane i drewniane. Średniowieczna wieś, drewniane chaty. Władza. Średniowieczne miasto. Rada miejska. Średniowieczna wieś, sołtys, który rządził w imieniu pana. Mieszkańcy. Średniowieczne miasto. 1. Patrycjat, pospólstwo, plebs. 2. Cechy, organizacja rzemieślników. Średniowieczna wieś. Chłopi. Opłaty. Średniowieczne miasto. Podatki ustalane przez Radę Miejską. Średniowieczna wieś. Czynsz albo pańszczyzna dla pana. Dziesięcina dla proboszcza. Podatki dla państwa. Koniec.